Mili Państwo, mamy przerwę, więc pozwoliłem sobie zaprosić do kamery no, wieloletniego kibica R K S Grodziec. Proszę się przedstawić.
Janusz Chumer.
Panie Januszu, jak wiemy, no derby w Będzinach, no to zawsze takie nerwowe i tak dalej, ale taka jest piłka. Natomiast panie Januszu, bardzo bym prosił krótko po prostu o drużynie, yy, no jak wam tam idzie, bo wiem, że no
Najlepiej to, najlepiej to nam nie idzie, no ale w miarę próbujemy się ratować i mam nadzieję taką, że się wyratujemy.
najlepiej właśnie
W tej chwili w tym meczu Sarmacja R K S Grodziec to jest tak wyrównana gra.
wyrównana, tak jest, tak jest.
Wyrównana. Akcja z jednej na drugą stronę, ci mieli szansę i ci mieli szansę.
Akcja z jednej strony, z drugiej, oczywiście.
To tak typowy pojedynek derbowy.
No jak to w derbach bywa, każda drużyna chce wygrać, no i dlatego taka e, właściwie najwięcej akcja toczy się w środku boiska.
Tak jest.
Panie Januszu, a tak, e, no jeśli można wrócić do historii, to jeśli można, czy pan grał w piłkę?
To grałem w juniorach w Wojkowicach grałem. Cztery, cztery lata.
O, jak to Wojkowice? A co ma Wojkowica do Grodźca?
No bo akurat tam, że akurat.
Aha, rozumiem, rozumiem.
Ale potem ze, ze względu miałem taką kontuzję i musiałem zrezygnować.
No, no, mili Państwo, właśnie dlatego poprosiłem pana Janusza tutaj.
A jestem kibicem R K S Grodziec od małego. Jeszcze z wujkiem chodziłem na stare boisko, jak tam było za, za, na Rozkówce.
Mili Państwo, to zadam takie pytanie, ponieważ jeżeli, jeżeli Janusz mówi, bo już się tyle lat znamy, że jest wiernym kibicem R K S Grodziec, to panie Januszu, proszę wymienić ten obecny skład z pierwszej połowy waszych zawodników. W bramce.
Bram, bramkarza to, to ja nie, nie znam bramkarza, ale tutaj z tych zawodników to trzy czwarte to ja znam.
Tak.
No bo to pozmieniało w składach tak, że yy, był ten, ka, teraz jest Kardaś.
Kapitanem kto jest? Adrian Kardaś. Tak jest, tak jest.
Kardaś. Gancarczyk na obronie jest, yy, wo, wo, wola, wola,
Gancarczyk, tak jest. W bramce Kędziora, podpowiem, Kardaś kapitan, Wolak Arkadiusz,
tak, Kędziora. Kapitan. Teraz to Wolak to chyba przyszedł właśnie, nowy zawodnik, to wiem, że Wolak.
tak jest, Gimzia,
Gimzia to też jest chyba nowy zawodnik.
Tak.
Teraz tak, jeszcze jest Kowalczyk gra, tutaj też nowy, nowy zawodnik.
Kowalczyk, tak jest.
Szopa przyszedł tutaj, teraz Wasiewski, to jest stary, rutynowany zawodnik, ale, ale rutyna gra, gra.
Bardzo dobrze. No nie stary, nie stary. Panie Januszu. Tak jest, tak jest. Jak wspomniałem, jak wspomniałem i rozmawiałem trzy dni temu z Damianem, ponieważ no, chciałem z nim zrobić wywiad i mówi: nie, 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 proszę pana, panie Stanisławie, ale po meczu, bo się zdekoncentruję i tak dalej.
Tyle lat gra tutaj w R K S-ie Grodziec.
I powiedział mi tak po cichu, trzynaście lat, trzynaście lat gra w R K S-ie Grodziec.
Tak.
trzynaście lat, mili państwo. Nie pomyliłem się. Nie pomyliłem się. Także pan wspomniał jeszcze rezerwowi Popiołek, no i na ławce rezerwowych też historia Będzina.
Adamczyk,
Bardzo proszę, panie Januszu, kto?
Grzesiu, Grzesiu Ko.
Grzesiu Koch i kto jeszcze?
I ten Zagłębia Sosnowiec,
No też Koch, ale Damian.
Adamia.
No właśnie, no właśnie.
A tak. No bo on mało, mało teraz gra, to trochę tego się, ale,
No i taki Adamczyk, takie trochę srebro, który u nas grał.
no ale dobrze chłopak.
Bardzo ładnie grał. Także, mili państwo, no tutaj Janusz właśnie wypowiedział się na temat po prostu swojej drużyny.
Teraz go nie idzie zauważyć, bo ogolił się to.
A tak sentymentalnie, panie Januszu, ja pana też widziałem na siatkówce.
Jeszcze jestem tylko, jestem w klubie kibica M K S-u Będzin.
Proszę bardzo, proszę bardzo, no zobaczcie.
Co roku płacimy składkę i my mamy, jeździmy na wyjazdy też.
A dzisiaj z kim gramy, jeśli można też zapytać?
Z Lechią Tomaszów
Proszę bardzo, widzicie państwo, nie tylko piłka nożna, ale też siatkówka.
i mam nadzieję, że wygramy. Byłem na ostatnim meczu,
Panie Januszu, to takie pytanie, jeżeli wygramy z Lechią Tomaszów, to
to albo z Gwardią, albo, ale my chyba z Gwardią Wrocław będziemy grali, bo oni z, z, z Krakowem wygrali trzy zero Gładko.
mili państwo, to jeszcze inaczej. A jeżeli byśmy przegrali, choć nie, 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 nie chciałbym, żeby tak było, to
No to możemy grać e, za trzeci.
trzeci mecz u nas. Tak jest, w środę.
A to, to wiem, ale nie, nie mam nadziei, że przegramy.
Tak jest, tak jest. Tak jest, widzicie państwo, no.
Nadzieja jest, że będzie dwa mecze i będzie po krzyku.
Tak jest, widzicie państwo, no.
Trzeba wierzyć w swoją
Panie Januszu, takie ostatnie zdanie. Życzyłby pan sobie, żeby tu mecz był
wygraną. Bo punkty są potrzebne.
i nic.
Ja, jako po koleżeńsku to żeby było, byśmy trochę wyżej wyskoczyli, bo według dzisiejszych gier to byłoby dobrze, gdybyśmy to wygrali choć na jeden zero.
I tacy są kibice.
A gdzie są pieniądze?
Nic dodać, nic ująć.
A gdzie są pieniądze?
Przepraszam, nie ma.
Dziękuję, panie Januszu.
Gdzie są pieniądze?
Nie ma.
Dziękuję bardzo.
Gdzie są pieniądze?
Dziękuję.
Panie Stasiu, przyjął pan pieniądze? Żartuję, żartowałem.